Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to z Zanim o słowie, to mam nadzieję, że pamiętacie o dwóch rzeczach. O rekolekcjach, które trwają, 14 przystanków i o naszej akcji pomocowej dla Ukrainy. A wracając do dzisiejszego słowa, to przypomniał mi się list Patris Corde, papieża Franciszka ogłaszający jubileusz świętego Józefa w minionym roku, który obchodziliśmy w minionym roku, gdyż tam papież przywołuje tę scenę z dzisiejszej Ewangelii, co było dla mnie ogromnym zaskoczeniem, gdzie właśnie faryzeusze mówią do Jezusa, myśmy się nie urodzili z nierządu, co miało być przytykiem wobec Jezusa, czy wobec braku argumentów w dyskusji, rzuceniem oszczerstwa czy plotek, które Krążyły dotyczące Jezusa, dotyczące jego poczęcia, bo okazuje się, że mogło funkcjonować właśnie wiele oszczerstw czy pomówień w kontekście tego, jak Maryja, w jakiś sposób właśnie Maryja poczęła i jak to się stało, że nie uszanowali z Józefem tego roku, kiedy mieli przebywać oddzielnie. I powstawało również wiele plotek takich, że nie jest to dziecko. Józefa, stąd właśnie przytyk, czy rzucone oszczerstwo, czy plotka, jakoby Jezus miał się narodzić z nierządu. Właśnie w tym zdaniu myśmy się nie urodzili z nierządu, to znaczy nie, myśmy, my nie mamy tak wątpliwego pochodzenia jak ty. Kiedy to się stało? Kiedy brakło im argumentów w dyskusji z Jezusem, to wtedy rzucili takie, czy uderzyli w cudzysłowie poniżej pasa, powiemy, tak? Użyje argumentu, w którym po prostu to był brudnego zagrania, tak? No i niestety to jest takie bardzo prawdziwe, takie ludzkie. Jak nam brakuje argumentów, to uciekamy się do takich brudnych zagrań, do ciosów poniżej pasa, do tego, co może zaranić, zdłamsić, zdusić człowieka, aby on nie mógł się już w tej dyskusji podnieść. Podłe to jest strasznie, no i niestety nie jesteśmy wolni od takich pokus. Sam wiem, ile razy w dyskusji, słabnąc w argumentacji, posuwałem się do czegoś, co miało przeważyć dyskusję na moją szalę, ale było po prostu podłością. Wystrzegajmy się tego, kochani. Niech nas szerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro.